Cześć wszystkim, z tej strony dealereq i witam was w kolejnym odcinku z Minecraft XD na naszym kanale. Jeżeli nie widzieliście tych odcinków, dajcie do karty.
X, D, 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 D.
Co się stało, doknes? Co?
X, D, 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 D.
XDDD, tak jest. Marcin, co się stało?
Siema, chłopaki!
Nie, Marcin! Marcin!
Siema!
Marcin, co się stało?
Cześć!
Co ty masz oczami?
MWK, o mój Boże, MWK, co się stało?
Siema!
Odwróć się, załóż kask,
Rzuć niego ziemniakiem!
No!
załóż czapkę, szybko, załóż coś.
O!
Nie, to nie pomaga, Marcin. Marcin, nie patrz się na mnie w dzisiejszym odcinku.
A co się stało?
Załóż węgiel!
Dobra, słuchajcie, mamy problem.
Co się stało?
Marcinowi stało się coś strasznego, nie wiemy, o co chodzi.
Ale co się stało?
Chodźmy. Czemu tu drzwi? Doknes, czy ty zrobiłeś drugie drzwi?
Nie.
Dobra, nie wiem, o co chodzi. Tak czy siak, w ostatnim odcinku u Doknesa pokazywałem wam już mój nowy pokój. Wygląda w ten sposób, będziemy go jeszcze upiększać.
Yeah.
Tutaj mam sypialnię w tym miejscu.
Wczoraj był odcinek u mnie, wpadajcie, wpadajcie.
Tak, a jutro będzie UMWK. Słuchajcie, odcinki wszystkie macie w playliście, które macie w karcie, w opisie i zostaw łapkę w górę, jeżeli lubisz
A jutro będzie u mnie!
I są codziennie!
Minecraft Extreme teraz. Codziennie u każdego są odcinki, więc subskrybujcie nas wszystkich, a będzie wam dane dużo XD.
Tak. Oh yeah!
Nieważne, w dzisiejszym odcinku będziemy mieli elegancką pierwszą magiczną wyprawę na sam dół. Będziemy eksplorować.
Wyprawę?
Tak, Marcin.
Do jądra ziemi!
Dokładnie, będzie wyprawa do jądra ziemi.
Kurde, o kurde!
Słuchajcie, pod naszą bazą znajdują się cave'y.
Jaram się, jaram się!
Tyle wiem, nie eksplorowałem ich jeszcze, dokopałem się do cave'a.
No tak.
Chłopaki nawet chyba tam nie byli na dole. Byliście tam, czy nie?
Nie, znaczy może na chwilę?
Okej.
Nie wiem, nie pamiętam.
Więc po pierwsze, zagramy, chłopaki, w Doknes?
Doknes!
Doknes!
Uspokój się!
Spokój się, dokładnie. Dobrze, Marcin, powiedziane. Więc piszcie ludzie w komentarzach: Doknes, uspokój się. Bardzo proszę o to.
<laughs>
A my idziemy, słuchajcie, do cave'ów, chłopaki, i mamy taki challenge. Kto znajdzie więcej diamentów, ten jest sztosem.
Jaki?
Co wy na to?
Okej.
Tylko, czy mam tu pochodnie? Czy ja mam pochodnie?
Okej.
Macie pochodnie?
O nie!
O nie!
Co się dzieje? O!
<laughs> Ja pierdzielę! Co jest?
Tak, zapomniałem powiedzieć, bo ja wyszedłem troszkę inaczej. O mój Boże, ale ja nie zginąłem!
Yeah!
A, bo ja...
Ej, co jest? Ej, weź tam coś, daj wodę, stary, czy coś.
A, dobra. Ja nie mam wody.
Dealer.
A nie jest tu woda. Dobra, chłopaki, zrobię wam przejście.
Weź to, stary.
O mój Boże, co się stało? Co to było?
Ja, co za typo!
Dobra, chłopaki, słuchajcie, macie... Ja o tym na serio nie wiedziałem, zapomniałem o tym. Nie wiem, jakim cudem przeżyłem.
Ej.
Gdzie jest... Chłopaki, ja zgubiłem nasz dom.
Co jest,
No
Chłopaki...
stary? No co za
nie, no nie, no i akurat
Chłopaki,
typo, no ja!
ten debil musiał być na dole.
O, dobra, chłopaki, możecie schodzić.
Yeah!
Jest woda. <laughs> O nie, to są cave'y, więc jest ciekawie.
Uuu. O nie, teraz które itemy? Ej, ty miałeś więcej itemów, stary, czekaj.
No.
A, dobra, to Marcin Mucha i Doknes Zawierucha będą się kłócić. Tu, słuchajcie, jest <laughs> cave.
Masz, stary, w sensie, ej, wiesz, kurde.
I będziemy sobie, słuchajcie, eksplorować dzisiaj te cave'y. Wy, chłopaki, dzielcie się itemami, żeby wam... Dajecie radę, chłopaki? Co słychać?
Tak, dajemy.
Ta, chyba.
Oj, przykro mi, że was takie coś spotkało. Rozleję wam wodę, żebyście mieli tu milsze <laughs> życie.
No, słychać, jak ci przykro. Ty śmiejesz jeszcze do tego padalcu.
No... Co i padalcy, co jest?
<laughs>
Dobra, wiadomość jest dobra taka, że mamy już dużo obsydianu.
Ej, a masz miecz mój, stary, żelazny?
To ja może sobie pójdę dalej.
Tak.
O, a dasz? O, sztos. A tu my kopiemy, czy...
Okej, dobra.
A, o kurde.
Tak, chłopaki, słuchajcie.
Znalazłeś diamenty?
Nie wiem.
A co znalazłeś? <laughs>
Nie, nie wiem. <laughs>
Dobra, czekajcie, tak serio, to muszę zrobić sobie... Chcecie jakiś ironowy kill-off czy coś?
Nie, ja sobie zrobiłem dwa.
Macie węgiel?
Okej, jeden diament!
Diamenty! To
Drugi
Już?
jest!
diament!
To jest!
Jak to się stało?
Trzeci, czwarty, nie wiem!
Ej, co jest?
Mówiłem wam, chłopaki, że jak będą cave'y.
Chłopaki, wpadłem do lawy!
Ohohoho! Każdy
To
Ale spoko,
dostaje coś.
nie!
Mam wodę jak coś, mam wodę.
żyję, może przeżyję to. To dawaj!
Ej, co jest?
<coughs>
O
Jak ty to
Ej, mówiłem, chłopaki,
nie!
zrobiłeś?
przed odcinkiem powiedziałem chłopak, o nie, powiedziałem chłopakom właśnie, że mamy open cave'y i będzie łatwo znaleźć
Ej, dawaj, wylej tutaj.
Wylej tą wodę tam, gdzie była wcześniej.
diamenty, więc bardzo się cieszę. Mamy, słuchajcie, pierwsze diamenty, 4 diaksy.
Dawaj dalej. Ej, ładnie, ładnie, stary, bardzo ładnie.
To można będzie, Marcin, bo ty, Marcin, chciałeś iść do siebie na odcinku do Netheru, tak?
Obsydian. Tak.
No to stary, już będzie można
No, idziemy w moim odcinku do Netheru, stary.
Ej, chłopaki, bo ja nie mogę tam
zrobić kill-off diamentowy.
Kozacko, kozacko.
zejść na dół, bo wody nie ma.
A.
Dobra, okej, już idę ci wylać wodę, Damian Środko. Dobra,
Ale
<laughs>
czekajcie.
nie zbieraj moich itemów.
Ja nawet nie chcę twoich, ja nie chcę twoich itemów, ja mam lepsze itemy.
Ale i taki są po drodze.
No to tym bardziej. Dobra, gdzie to było przejście?
Lipa, lipa.
O Jezu, tu są itemy. Doknes, ale...
O, znalazłem złoto.
Doknes, ja nie chcę brać twoich itemów, ale one są po drodze bardzo. I... Dobra, wiesz co, ja wleję jakoś je w ten sposób. A dobra, taki zebrałem.
Weź się spal, stary.
Doknes, ja je spalę, dobra?
Nie!
Doknes, to będzie taki środek, nie?
Nie! Nie!
Dobra, Doknes, rozlewam ci wodę! Chodź tu, byczku!
Mogę skakać, skaczę?
Tak, skacz. <clears throat> To masz swoje itemy. Z twoich rzeczy, których jeszcze tutaj ci zebrałem, to chyba to jest twoje... To ty miałeś ziemniaki, nie? Coś jeszcze miałeś?
Węgiel.
Węgiel, to masz węgiel. Coś jeszcze?
I kilof.
<laughs>
A nie, dobra.
I kilof, masz kilof. Trzymaj, to powinien być twój kilof.
Dobra, ale wezmę jeszcze jeden.
O.
Dobra, okej, to ja zbieram dalej rzeczy, bo tu mamy naprawdę dużo fajnych itemków. Marcin, co ty robisz? Dalej eksplorujesz?
No ja się tam buduję. No, tam gdzie byłeś, stary.
Okej. Tu jest ciekawie. O kurczę, ej, te cave'y są tak wielkie, jak na to liczyłem.
Ej, w ogóle ile tu jest lawy, chłopaki, to jest masakra, nie?
Wow, jesteśmy na wysokości 11, co? Na wysokości 11 takie wielkie cave'y.
Ej, to tak idealnie, stary, w zasadzie, nie?
No, tutaj musi być więcej diaksów. Jakby tamte diaksy znalazłem w kilka sekund.
Na pewno będzie.
Okej, to jest pełna irona, to też sobie pozbieram.
No, Irona jest masa tutaj, bez kitu.
Irona jest dużo, to bardzo dobrze, bardzo dobrze. Wszyscy będziemy mieli tak naprawdę znaczy ironowe sety po tym odcinku, na stówę.
Diaksowe może też, stary. Kto wie, kto wie.
Może też, ale wiecie, co mi się podoba? Że mamy też oprócz tego opuszczoną kopalnię. A wiecie, co jest w opuszczonych kopalniach?
Ej, znalazłeś, stary, opuszczoną kopalnię?
Tak.
Tak, po drodze była, tam gdzie zginęliście.
Ej, serio? To nie wiedziałem nawet.
No, ja nawet nie zbieram całego irona, po prostu chcę znaleźć diaksów więcej, bo wiem, że to jest dużo diaksów. Okej, muszę zebrać na początku jednak więcej węgla, bo trzeba mieć dużo, dużo pochodni. Chłopaki, co słuchaj, co wy macie? Co znaleźliście?
Ja na razie nic w sumie, tylko węgiel kopię i iron.
Ja jeszcze... Złoto!
O, złoto też znalazłem wcześniej, no.
Złoto, Doknes, to nieźle, to nieźle, Doknes.
Kurde.
Jakby złota jest dużo, Doknes, złota nie zbieram, szczerze mówiąc, na razie, bo po prostu chcę się skupić na tych rzeczach, które chcę zebrać w pierwszej kolejności.
Ole cave'a znalazłem, chłopaki.
Co, jeszcze więcej? To jest taki ogromny system? Super, dobrze,
No, ej,
Ale kozak, ale
dobrze.
serio.
kozak.
W sumie, a wezmę złoto, wezmę złoto.
Więcej złota.
Dobra, okej, ale...
Ja też znalazłem. Ej, złota to tu jest masa w sumie, no.
Nie wiem, ja ciągle chodzę, szukam diaksów jeszcze, ale dobra.
Ej, ja cały czas idę, przechodzę z cave'a do cave'a jakiegoś innego.
Bo już nie mam, miałem farta jednak. Serio? To super. A na jaki... O, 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 o!
O tak!
Nie mów, że znalazłeś diamenty.
O tak, tak. Znalazłem diamenty, znalazłem.
Nie.
O nie, doknes!
Co jest?
O nie no, jestem teraz w tym samym momencie!
Spadaj! Ja pierwszy!
To chociaż jednego!
No, jednego ci dam.
To daj.
Ej, nie fajnie.
Dobra, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Tutaj, dobra.
Tu, daj mi jednego.
Tu już nie mam więcej tekstów. Dobra, okej, no ja ci dam.
<laughs> Daj mi jednego.
Dobra, ja pierwszy znalazłem. No, daj, masz dwa, stary, trzymaj dwa. Możesz dać motykę.
Dobra.
<laughs> Dobra, okej, tylko zackę. To wychodzimy
Ej, a ja
Kozak.
na górę.
dalej nic nie znalazłem, bardzo niefajnie.
No nie, Marcin, szkoda, szkoda, że nie znalazłeś, ale może zaraz ci się uda, ja wierzę w ciebie, wierzę w ciebie.
<laughs> To wielka szkoda.
Nie, ja wierzę w Marcina, on jest dobrym Minecrafterem, zawsze w niego wierzyłem.
<laughs> Ja się cieszę w sumie.
Słuchajcie, chłopaki, co wy na to, żebyśmy
Ja nie.
Dzięki, Karol.
poszli troszkę wyżej, bo tam wyżej były kopalnie opuszczone, a w opuszczonych kopalniach może będą, wiecie, jakieś lasso albo siodło, będziemy mieli konie, mamy konie przecież obok swojej bazy, będziemy mogli nareszcie...
Ja miałem przynajmniej, <laughs> już chyba nie mam, ale miałem siodło, więc coś z naszej trójki powinien mieć siodło.
Siodło miałeś? Ja nie mam siodła, Marcin?
Ja mam, no.
A okej, dobra, już myślałem, że się zgubiło.
Tak, to jest siodło, które ja znalazłem.
No dobra, okej, to może mieć konia niedługo. Ej, chłopaki, gdzie jest wyjście?
Ej, kurde. Ja już się tak zgubiłem, ja za nic nie ten.
Mordo, jak chcesz wyjście, to chodź do mnie, ja cię doprowadzę.
Okej, bo mi się wydaje, że ja jestem przy wyjściu. Mi się wydaje, że to jest...
No bo jesteś, byłeś najbliżej wyjścia.
Ej, a ja jestem mega, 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 mega daleko, chłopaki.
Okej, czy to jest tu? W prawo? A, tu chyba! Okej, dobra, wiem, gdzie jest wyjście. Mam wyjście.
Ej, ile macie żelaza?
<coughs> Dobra. Nie za dużo, wiesz? Ja nie zbierałem dużo żelaza.
Ja mam stack.
Ja mam 13.
Ja mam 8 żelaza. Ja mam 8, ale ja nie zbierałem go, wiesz? Bo ja szukałem tych diaksów, bo chciałem... <laughs> No w sumie się udało.
Bo chciałeś być najszybszy po prostu.
No chciałem, no nie ukrywam.
<laughs>
No ale udało się, przynajmniej tyle. Ja zrobię tu razie schody, chłopaki, bo ja nie mam za bardzo... Co się dzieje? Czy to jakiś creeper był? Nie, wydawało mi się chyba.
Ja nie wiem, o co ci chodzi, halucynacje jakieś masz.
Doknes, idziesz ze mną do opuszczonej kopalni?
Tak. A gdzie jesteś?
Dobra, to chodź.
Ej, ale ja kurde też bym was znalazł chętnie.
No jestem w wyjściu.
Dobra, to idę.
No to mogę ci podać kordy, Marcin, możesz po prostu naszą stronę, wiesz, kopać.
No to zaraz, zaraz.
Może się jeszcze po drodze jakieś diamenty znajdziesz, kopiąc się.
No właśnie, może się uda, Marcin, bo ty zbierałeś, wiesz, zamiast szukać diaksów, zbierałeś iron, co może jest nawet lepszym tam pomysłem. No ale dlatego nie masz diaksów, po prostu, wiesz, skupiłeś się na innych rzeczach.
No nie, stary, ej, ale znalazłem tutaj takie cave'y, chłopaki. Ja chyba w nich jeszcze pochodzę chwilę.
No, domyślam się, że jest... Co wy to, chłopaki, co myślicie o tym, żebyśmy kiedyś zrobili livestream Minecraft XD?
Tak.
Taki z eksploracji
Też dobry pomysł.
Ja też o tym
większych cave'ów.
Dobry
myślałem, że może live'y
Piszcie,
pomysł, dobry pomysł.
robić.
widzowie, czy byście chcieli oglądać live'y oprócz takich zwykłych odcinków, bo myślę, że to byłoby mega zabawne, gdybyśmy robili na przykład, nie wiem, każdy raz w tygodniu livestream. Okej, jestem w tych kopalniach.
No, spoko by było.
Doknes, to już tutaj jest, chodź, zobacz. Przez ścianę, przekop się.
No.
Widzisz? O, tu, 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 tu.
O, dobra.
No i tutaj tego jest Eluwina,
Eluwina.
O
O nie, lawa!
Eluwina.
nie!
Każdy dzień się tak zaczyna. O mój Boże, nie, biją mnie pająki!
Tu jest mob spawner, mordo!
Ginę, ginę, tam drugiej strony też jest Doknes.
O nie.
O, pomóż mi, Doknes! Ginę!
O nie!
Zginę, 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 zginę.
Uff. Nie, nie zginiesz, nie zginiesz.
Nie zginę?
Nie zginiesz, bo to się nie da zginąć.
Okej, to nie bij mnie, nie dobijaj mnie, Doknes, okej? Dam ci diamenty, dam ci diamenty. Masz diament. Nie zabijaj mnie, dam ci diament. Okej?
Nice.
Dobra.
Tak się robi cash.
<laughs>
Napisz o tym rap piosenkę. Ogólnie już, słuchajcie, widzowie, robimy piosenkę raperską Minecraft XD.
Ej, tu są dwa spawnery koło siebie, to dawaj jeden rozwalimy.
No właśnie mówiłem ci, Doknes, będziemy mieli dwie ekspiarki konkurencyjne. Kozacko, nie?
Ups.
Co zrobiłeś?
Jeden rozwaliłem.
Nie.
Nie gadaj, serio? Nie. Rozwaliłeś? Doknes? Czemu rozwaliłeś spawner?
Ej, chłopaki, ja do was przyjdę w sumie.
Co jest grane?
Napiszecie mi na czacie kordy?
Trzymaj, Marcin, kordy, proszę bardzo.
Ej, sztos, stary, znalazłem wejście do kopalni w ogóle z cave'a, więc idę tutaj do was.
O, no to dobrze, to już chyba nie będziesz potrzebować aż tak bardzo tych kordów.
Znaczy może się spotkamy, no. Bo widzę jakieś drewno.
Okej, może. Tutaj widzę, cały czas jest cave, ale ja chciałem znaleźć te ruiny, żeby...
Ej, ale tu wyżej jest, tak dużo wyżej jest, nie?
Tak, jest wyżej, bo się już kopałem, wiesz, wyżej jest kopalnia. Okej, pali się zombie.
Ej, ale masakra, też już mam stack żelaza.
Bo wy kopicie żelazo, kurczę, fajnie w sumie macie. Ja nie chcę... Wow, ej, chłopaki.
Ej, jestem tutaj w kopalni, o kurde.
Te cave'y się też do góry ciągną. Tego jest naprawdę dużo. Ja nie wiem, kiedy ja widziałem aż taki duży cave system w Minecrafcie. To jest kozacko.
Bez kitu?
No, jakby to się ciągnie dalej, chłopaki, po prostu do góry.
Jezu, ja muszę zdobywać drewno z tej kopalni, bo kurde, nie mam w ogóle pochodni.
A, wow, naprawdę, nie sądziłem, że aż takie rzeczy tutaj znajdziemy. W sensie, aż tyle będzie do eksplorowania.
Ja nie wiem czemu, ale mam 61 schodków.
Ej, zbierajcie tory, bo zrobimy sobie później jakąś
Co?
Właśnie, ej, też to zacząłem robić.
kolejkę.
Mam 12
Tory?
Dobrze, dobrze. No,
torów, tory, no.
Uuu.
zbierajcie tory, no.
O, zrobimy tory między naszymi pokojami.
<laughs>
Nie, Boże.
Nie. No dobra, okej. Nie, to nie Doknes. Będę mieć ja z Marcinem kolejkę, a ciebie pominiemy. Dobra,
Chcę miej kolejkę, mu
Może być.
to jest...
tam wjeżdżaj gdzie chcesz.
Co? Jest grane. Dobra, chłopaki, oficjalnie się też O mój Boże, nie wierzę.
To? Co znalazłeś?
No zgadnij co.
Diamenty.
No. <laughs> Nie, co jest grane?
Serio?
Ile diamentów na jednym odcinku?
Ej, znalazłeś znowu diamenty?
Aż żałuję, że nie mam fortunki. No.
Znowu znaleźć diamenty, dealer?
To jest, stary, z tobą nie
No tak!
Jest tu administrator tego serwera, żeby mu bana dać?
tak.
<laughs> Jeden, dwa.
Ej, mega niefajnie, ja też bym chciał, ja ani jednych jeszcze nie znalazłem.
No, mi się też to nie podoba.
Dobra, Marcin, dam ci też dwa diamenty zaraz, Marcin. Bo znalazłem dwa diamenty, dam ci.
Dasz mi na kilof, stary git, dobra? Albo dobra, może ja jeszcze znajdę, dobra, okej.
Dam ci dwa, dam ci dwa, dam ci dwa. Dam ci na motykę, innymi słowy. <laughs> Nie wiem, po co ci diamentowa motyka, ale wierzę w ciebie, Marcin.
Fajnie, fajnie, wiesz? O kurde, znalazłem mob spawner zombiaków!
To jest jakiś... No to nie niszcz go jak Doknes, nie bądź jak Doknes.
Nie niż go!
Doknes.
Ale zombiaków? Nie, nie spiderów, tylko zombiaków normalnie.
No to nie niż go.
Okej, ale to nie niszcz go. Bo Doknes wpadł na pomysł, żeby zniszczyć.
Okej.
I to był słaby pomysł.
Nie, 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 nie niszczę. Ej, zbierajcie tory bez kitu, bo tych torów będzie dużo tutaj.
A dobra, to nie, ja teraz jestem w ogóle poza niestety... Znaczy jestem w cave'ie zwykłym.
Ja jestem właśnie w kopalni, ale ja nie wiem, czy my się tu znajdziemy w sumie.
Poza kopalnią. Okej. Też pozbieram trochę tego irona, bo jest mi aż głupio, że ja nie mam w ogóle irona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dobra, mam.
I dobrze.
Mam, jestem dumny z siebie.
O kurde, o kurde.
Okej, i chłopaki, trafiłem na ślepy zaułek. Generalnie się totalnie zgubiłem. Nie wiem za bardzo, w którą stronę mam iść.
Nie wiem, ja już was dawno nie widziałem w sumie. <laughs>
No, ja was też. Doknes, ty nas widziałeś jakoś ostatnio, czy coś? A my cię nie zauważyliśmy?
Ja na jakiś mob spawner natrafiłem.
Jakie? Ale wy macie jakieś skrzynki? Coś znaleźliście takiego ze skrzynkami?
Nie, właśnie nie ma skrzynek w nich.
Jakieś, nie wiem, tagi?
Ja nie miałem.
Nic takiego, okej, dobra. Bardzo dużo irona, chłopaki, to jest tyle irona, nie wiem, czy wykorzystamy.
Ej, strasznie, no,
To dopiero już na
A nie, to
strasznie.
kolejkę.
jest ślad po kimś, nie jest żaden spawner, sorry, fałszywy alarm.
Okej.
To może mu.
Już gdzieś kobla z was zostawił.
A.
Może ja?
Albo ja, nie wiem.
Może doknes trafić na moje ślady? I się znajdziemy? Fajnie by było, bo chciałbym nareszcie zobaczyć czyjąkolwiek twarz po prostu już.
No ja też w sumie.
Wiecie, w tych kopalniach siedzę latami i dziczeję, po prostu dziczeję.
O, coś mam.
O, tu jest wyjście moje.
Mam, o, mam, nie, skrzynkę.
Co masz, diamenty? Czy skrzynkę? O, co masz w środku?
O!
O, widzę cię, doknes, cześć, doknes, doknes.
No, złote jabłko tylko.
A, czy ty jesteś ty, doknes?
Słabo w sumie.
Co to jest? Bo kopię się do kogoś. Do kogoś się kopię.
Nie wiem, do mnie chyba.
Nie wiem.
O, czekajcie, czekajcie, czekajcie. O, Damian Menel! Siema!
O nie.
O, skrzynka, tata.
Ej kurde, ja muszę was znaleźć chyba w końcu.
No, wypadałoby, Marcin. Dobra, więc tu jest cały czas...
Ja jestem w ogóle z jakiejś innej strony.
A, tu jest ślepy zaułek. Chyba tam na górze coś jest, czy nie? Bardzo możliwe, Marcin, wiesz, bo... Jednak się nie trafiliśmy na ciebie.
Dobra, jazda.
Wiesz, że to jest szybciej chyba... A czy tor się nie niszczy wodą?
No niszczę, ale co z tego?
Można, można, no.
A, no nie, bo można tak szybko zbierać je, wiesz.
Ja jestem samowystarczalny, ty mi nie mów, co ja mam robić w życiu.
Okej, dobra, doknes.
<laughs>
No dobra, przepraszam bardzo.
Ej, kolejny spawner pająków.
Wow, ej, serio, co jest grane? Ile tego jest? Super, dobry, dobry, dobry seed. A niestety tutaj nic nie ma również, ja trafiam na same ślepe zaułki, doknes na fajne rzeczy, cool, cool, cool.
Świetny CD, mi się podoba, ja lubię.
Ej, wy nie jesteście już na tych kordach, co podałeś wcześniej, nie?
No, bardzo, bardzo fajne.
No już dawno nie.
Nie, ja nie wiem, gdzie ja jestem, ja chodzę za Doknesem po prostu.
Ja też właśnie, kurde.
Stary, ja po prostu... O, rzeczywiście tu jest ten spawner niefajny trochę. W lawie.
Ale chyba się wszystkie zwierzaki w tym palą, w sensie wszystkie pająki, bo zbyt pusto.
Chyba tak. Doknes, tam byłeś, czy nie? Tam, gdzie jest ciemno? Tam nie zgadałeś się, dobra, okej, to ja tam zajdę.
Nie. Tam gdzie jest ciemno, tam mnie nie było.
Ja, jakie tu są cave'y w ogóle. Ej, nie rozkminiam.
Okej.
Ja was w życiu nie znajdę.
Ej, serio, bardzo, bardzo chcę jeszcze na tym odcinku znaleźć jakąś skrzyneczkę. Ej, tego jest pełno. Wow. Dobra, tu jest ślepy zaułek akurat, więc fail trochę. Tutaj też. O, doknes widzę, jak biega, eksploruje. To jest coś tam jest, czy nie?
No. Tak, przejście do dalszych kopalni.
Serio?
Skrzynka!
O, to czekaj, pokaż, pokaż, pokaż.
Kolejna?
Twoja zawartość, ale pokaż, co jest.
No pokażę ci.
Czekaj, czekaj, czekaj. Name tag!
No, name tak jest.
Ej,
To
Teraz wezmę sobie pochodnie
sztos.
ja już od razu mówię, że ja rampka niedługo wskrzeszam.
trochę. Wow. O Jezu, odgrzewany kotlet, Boże.
Ty jesteś odgrzewany kotlet,
No, w sumie.
Nie, doknes, odgrzewany kotlet.
śmierdzisz w ogóle jak spalony kotlet.
Jak wejdziesz na stronę odgrzewanyKotlet.pl, to wychodzi twoja twarz, doknes.
<laughs>
Nie, przepraszam, przepraszam, to było chamskie.
Dobra, fajnie.
To było chamskie.
Fajnie, dealer. A ty wiesz, co ci zaprosił do tej serii? No. Niemiły graniu, ty.
Marcin.
Co?
A kto wymyślił nazwę tej serii?
O, o, o.
No to nie pamiętam akurat.
O, no, co nie
<laughs>
O, o, nagle nie pamięta, nagle nie pamięta.
chcesz pamiętać, to... Ej, dobra, doknes, pomóż mi, doknes, zabij go.
O, lapis!
Lapis? O, ej, w sumie dopiero teraz znaleźliśmy
To ja już znalazłem lapis
Przyda się.
lapis?
dawno.
Co jest grane? Czemu tak długo? O mój Boże, nie, dwa zombiaki! Damian! Chodź!
Ej, chłopaki, teraz już naprawdę próbujmy się nie zabijać, bo...
Help me! My friend!
No ja mam za dużo do stracenia w ogóle.
Masz expa.
Kolejna skrzynka!
Wow, co jest, czekaj, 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 pokaż, pokaż w środku, nie mów. Gdzie jesteś? Doknes?
Tutaj.
A tutaj! O mój Boże, tutaj jest też ten... Czekaj, co jest, co jest, co jest?
Mending. A dlaczego był mending?
Uuu, mending to nie jest od tego, że expa się zużywa, to jest na wędkę chyba, nie?
Nie pamiętam.
Możliwe, no.
A może no, może no, no,
To jest
To by było
no.
kozacko!
fajne.
Ej, będziemy mogli zrobić, słuchajcie, farmę expa w takim razie. Takie, wiecie, nieskończone, że łowicie ryby w kółko. Rozumiecie, o co chodzi, czy nie?
No to niezła farma expa.
<laughs>
Nie, to jest taka farma expa, nie to jest takie coś, doknes, że stawiasz kompa na AFK i cały czas ci łowi ryby i po prostu, no nie wiem, stawiasz kompa na noc i masz 50 level.
Wiecie, jaki jest największy minus? Że w ogóle nie mam jedzenia.
Nie masz w ogóle jedzenia.
Ja mam dużo, bo tutaj wszędzie w kopalni znajduję cały czas jakieś skrzynkę.
Ja mam... No, były chlebki, u mnie nie jest źle. Wow, serio, panowie, co się stało w tym odcinku? Nie wiem.
Ale kozacko, jesteśmy teraz bogaci, nie? Teraz tylko nie zginąć do
No.
No, ej, ale to fakt, to fakt.
wyjścia.
No dobra, właśnie, jak teraz stąd wyjść, doknes? Jakiś pomysł?
<laughs> Po prostu tak chyba trzeba będzie, no.
Wkopujemy się do góry po prostu?
Ej, to ja też chyba się wykopuję do góry.
Chyba tak, ja się zbiorę troszeczkę irona.
Diamenty! W końcu!
O, brawa dla Marcina! Wszyscy klaszczemy! Klap, klas, klap, klas, tylko doknes nie znalazł diamentów.
Boże! O stary!
Nie, ja znalazłem. Przecież ja znalazłem stary w skrzynkach.
Ej, ale jakich tu dużo w ogóle, co jest?
A, no dobra, okej, więc no już może to prawda. Okej, dobra.
Jezu, w końcu!
Dobra, chłopaki, mam ryzykowną misję.
Ej, 6 diamentów znalazłem!
Nie wiem, na ile to jest głupie to, co robię, ale będę robić most nad lawą.
Most nad lawą, a nie lepiej ci wylać wodę? Będzie bezpieczniej trochę.
Nie mam wody.
A miałeś.
Nie mam wody. Tak, miałem, ale coś... Doknes, tu idziesz? Nie zabij mnie tylko, dobra?
Nie, nie idę.
Okej. A chcesz może przyjść?
Nie.
Ej,
Ja tutaj...
No, szkoda.
dobra, to kopiecie się do góry, ta? Ja też się chyba kopię.
Zaraz, tylko jeszcze chcę zobaczyć po drugiej stronie, co jest.
Ja znalazłem w sumie tutaj...
Może to jest najgorszy pomysł. Nie, tam nic nie ma. A może tam coś jest. Kurczę, bardzo chcę zobaczyć, co tam jest. O mój Boże, co to było?
Oj, ej, słyszałem wybuch!
Creeper?
Tak, to mój creeper.
Tak, to był Creeper Doknesa chyba.
Ej, to blisko koło was dziś jestem w takim razie.
To mój creeper. O, siema, ty dealer, za tobą jestem.
No musimy gdzieś... Tak, super. Dobra, Doknes, kibicuj mi, okej?
Okej.
Ja idę nad lawą cały czas, bardzo, bardzo zestresowany, że, nie wiem, szkielet albo coś wyskoczy.
Ja mam więc... Ej, ja już mam prawie stack lapisu. Już mam
Wow, okej, nice.
Ja
ponad stack.
Dobra, tu nic nie ma.
też mam stack, no.
Tu, a nie, tu coś jest. O mój Boże, czy te cave'y się ciągną?
To dobrze, Marcin, trzeba zbierać lapis.
Jezu, one się ciągną nieskończoność, chłopaki.
Ej, Jezu, jakiego ja cave'a znalazłem tu porąbanego.
Aż mi się nie chce kopać tego, bo tu jeszcze wrócę kiedyś. Dobra, już ja pochodni, ja idę na górę, panowie.
Tak, jak mówisz, że kiedyś wrócisz do cave'a, to na pewno nie wrócisz.
No.
Jest taka złota zasada.
No, to też fakt.
Serio? To bo ja nie zbierałem wielu rzeczy.
Tak. A wracałeś kiedyś do cave'a?
No jasne. O, Creeper!
Dobra, dziwny jesteś.
Nie! Nie, nie, nie! Okej, panowie, więc porównajmy sobie łupy. Tu postawię trzy skrzynki. I zasada jest taka, nie zabieramy rzeczy ze skrzynek, nie swoich, okej?
Okej. Dobra.
Każdy z nas, tak, po prostu pakujemy do środka rzeczy i porównamy sobie, kto znalazł fajniejsze łupy.
To ja mam tą najbardziej po prawej.
No, to nie jest łup w sumie. A ja w sumie nie mam dużo łupów. Ej, chłopaki, ja mam po prostu diamenty chyba, wiecie?
Możecie zobaczyć...
To chyba też, bo znalazłem.
No dobra. Ej, to ja już wszystko włożyłem w sumie.
To okej, to też znalazłem.
Ja też.
Okej, to zobaczę najpierw Doknesa.
Okej.
Zajrzyjmy sobie. Wow, okej, dobra.
Wow! Nie jest źle, nie jest źle.
I co? I co? I
Nie
Dobra, ja jeszcze tu pakuję
co? A tak się
jest źle.
to.
śmialiście ze mnie.
Teraz MWK, MWK.
<laughs> Ty.
Okej, no dobra, to ja w sumie...
To ja chyba najwięcej wyniosłem.
Ale ja mam dużo diamentów, więc to jest spoko.
Ja mam 6 diamentów w sumie. Ej, bardzo fajnie, bardzo fajnie.
6 diamentów też masz? A ja miałem 8, ale dałem Doknesowi.
No. Mogłeś mi nie dawać, stary.
To tobie nie muszę dawać diamentów, Marcin. Ty masz już na kilo w takim razie.
Nie, nie musisz, no nie, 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 nie.
No dobra, super. To dobre złoże znalazłeś tych diaksów, niezłe.
No.
Słuchajcie panowie, w takim razie według mnie trzeba będzie załatwić sobie diamentowe, wiecie, rzeczy do niszczenia obsydianu. Przygotować, gdzie będziemy robić portal do Netheru, bo u ciebie będziemy, Marcin, iść do Netheru.
Dokładnie.
Gdzie robimy portal?
Ja myślę, stary, że to ogarniemy u mnie w odcinku, stary.
No dobra, dobra, spoko. W takim razie, słuchajcie chłopaki, ja pozwólcie, że sobie przygotuję też itemki z rzeczy, które dzisiaj zebrałem, pochowam, bo tych skrzynki są jeszcze puste.
Okej.
I przepalę rzeczy takie jak iron, pyk, ironik przepali się tutaj, pyk, przepali się coal i diamenty, no będę trzymać póki co przy sobie.
A właśnie, też, kurde. Oj. Ej, kurde, mam wszystko, ale nie mam węgla, nie?
No właśnie, ja też nie mam za bardzo węgla, chyba mi nie starczy tego węgla.
<laughs> Ja nie mogę.
Doknes!
Ja mam za mało węgla.
No ale ile?
Co jest?
Za mało węgla! 37!
Ale ja jeszcze muszę więcej rzeczy przepalać.
Dobra, wezmę trochę.
Daj trochę.
Wezmę trochę.
Ja wezmę pół git. Nie, dobra, o.
<laughs> Tylko trochę Doknes wzięliśmy, okej?
7 wezmę. <laughs>
Nie będziesz zły? Doknes?
No może.
O, piszcie Doknesowi, Doknes. Jaki ty jesteś miły.
Serduszka piszcie, o.
Nie, serduszko za dużo. Serduszko to przesada.
A w sumie ta
Serduszko.
Serduszko to za dużo.
przesada, przesada, przesada.
Dla niego serduszko za dużo. Nie, nie.
To fakt, to fakt.
Dobra, więc zrobię sobie takie coś. To wszyscy robimy, rozumiem sobie, jak to się mówi, sety, nie? Bo wszyscy możemy.
No.
Okej. Tylko co zrobić z diamentów? Chyba kilof, nie? Czy miecz?
Się czuję potężny.
Kilof raczej. Fajnie by było zrobić też, myślę, szybko enchanting, żebyśmy mogli załatwić sobie takie jak fortunki.
Nie mamy obsydianu, stary. Masz obsydian?
No nie, no ale stary, znaczy zejdziemy na dół do kopalni i mamy pełno obsydianu. Swoją drogą trzeba będzie rozmnożyć krówki, bo myślę, że już niedługo będziemy mogli robić ten enchanting, tylko po prostu dużo krówek potrzeba.
A, no to nie wiem, jak chcesz.
Więc nie wiem, czy pamiętacie, ale w ostatnim odcinku zrobiliśmy farmę krówek u Doknesa. I teraz ja te krówki pozwólcie, że lekko rozmnożę.
A, no tak, no. Ale ty świrek jesteś.
Pyk. Pyk, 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 więcej pszenicy. Macie jajka kurczaków?
Nie.
Bo straszna lipa jest, naprawdę. Ja już chyba 3 staki albo 2,5 staka mniej więcej jajek wyrzuciłem tam do tych świnek i żadnego kurczaka nie dostałem. I to po prostu totalny scam.
No to nie wiem, to jest, masz problem.
No, <laughs> jakby ty też masz problem, nie masz kurczaków, a ty kochasz kurczaki, nie kochasz kurczaków jak ty. Tak się składa.
Nieprawda.
Jak nieprawda. Kto na ferajnie zawsze lagował serwer kurczakami?
Ej, w sumie, ej, serio.
Słuchaj, bo ja lubiłem.
No, więc ja widzę, że jestem bez kamerki, więc tylko rozmnożę te krówki. Pyk, pyk.
Oh yeah.
Jeszcze tutaj krówki. Chodźcie chłopaki do mnie, do krówek.
Bo musimy się pożegnać. Nie ma kamerki, to chodźcie przynajmniej wy bądźcie. Gdzie jesteście?
Idę.
O, zapraszam, zapraszam, o, przez mój pokój.
Ale nie, da się, ej, twój ten się nie da przejść.
Nie da się, ja zrobię takiego gate'a. To możesz wyjść przez Doknesa, on ma takie coś, że możesz rozwalić szyby.
O, a no w sumie tak, rzeczywiście.
Nie!
Tak się da, tak się da, spoko, spoko.
Ja wiem, stary.
Dobra, o mój Boże, chłopaki, nie bijcie się, co się dzieje? Widzę to.
Zostaw to!
Chłopaki, chłopaki, przestańcie!
O!
Nie kłóćcie się, chodźcie.
No nie!
Ej, zróbmy tam po prostu drzwi, tak będzie łatwiej.
No, według mnie to byłoby lepsze.
No nie! No i ty
Doknes, chodź.
Serio.
sobie przez banie dealera wychodź.
Ale sam korzystasz z tego przejścia.
No właśnie.
Dobra, więc chodź, Doknes, bo ci nie ma w kadrze, chodź, pożegnaj się.
No mógłbym równie dobrze sobie do przychodu skakać. Co tam robi to łóżko w ogóle?
Chodź, pożegnaj. To jest łóżko, moje łóżko, dobra. Więc ja byłem dealer, ze mną był Doknes, byłem WK.
Fajne, fajne. Ja byłem EWK, jutro odcinek u mnie!
Dokładnie, subskrybujcie Włóczkę i Doknesa, bo macie ich kanały w karcie, w ogóle bla bla bla, cześć.
Oh yeah! Elo!
Elo!